Serce każdego z nas ma swój rytm. Nie tylko ten biologiczny, związany z pompowaniem krwi. W biblijnym ujęciu serce jest siedliskiem życia emocjonalnego, ale rozumiane jest także jako władza do wydawania osądu. Czy coś jest dobre, czy złe, czy coś jest fałszywe, czy prawdziwe. Serce ma swój rytm rozpoznawania prawdy. W duchowym sensie jest odpowiedzialne za pompowanie do krwiobiegu naszego ducha życia Boga. Rytm rozpoznawania prawdy, dobra i piękna, czyli wprowadzania w siebie samego życia Boga, to jest Ducha Świętego, może być bardzo wolny, niedbały, leniwy lub też może się zupełnie zatrzymać, podobnie jak zatrzymuje się nasze biologiczne serce, co jak wiemy kończy się śmiercią całego organizmu. Z drugiej strony ten rytm może być bardzo dynamiczny. Nasze serce może w lot chwytać prawdę, dobro i piękno, przekazując niejako natychmiastowo życie Boga naszemu duchowi. Jest tylko jeden warunek. Jaki? To właśnie chciałbym Wam opowiedzieć w tym odcinku zatytułowanym Rytm Serca, czyli opowieść o uczniach idących do Emaus. Nazywam się Marek Domagała, a to jest vlog Lampa Niewidzialnego.
בראשית ברא אלוהים את השמים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום.
Εν αρχή ην ο λόγος, καὶ ο λόγος ην πρὸς τὸν Θεόν, καὶ Θεὸς ην ο λόγος.
Ostatnie dni dla uczniów to sytuacja tak dynamiczna, że ich umysły nie nadążają za wydarzeniami. To, co się stało, wydarzyło się tak szybko i wbrew oczekiwaniom, że wszystko to, co w nich pozostało, to jedno wielkie poczucie totalnej klęski. Są rozbici, zdezorientowani. Nie rozumieją tego, co się stało. Nie mają pojęcia, co będzie dalej. Przyszłość rysuje się w ich głowach w bardzo ciemnych kolorach. Na dodatek przed świtem kobiety poszły do grobu Jezusa i twierdziły, że zastały pusty grób oraz że widziały aniołów mówiących, że On żyje. On żyje.
Oczyma wyobraźni widzę ten kontrast między kobietami wykrzykującymi w euforii: On żyje, On żyje! A przygnębionymi apostołami, ludźmi mocno stąpającymi po ziemi. Wprawdzie Jezus wskrzeszał umarłych, na własne oczy widzieli, jak wskrzesił swego przyjaciela Łazarza. Ale to było coś zupełnie innego. Jak niby umarły miałby wskrzesić do życia samego siebie? Jak tonący miałby za włosy wyciągnąć siebie z wody? Ten zawsze w miarę logicznie poukładany świat właśnie zaczął się na ich oczach rozsypywać. To, co działo się wtedy w głowach apostołów, może dosłownie przyprawiać o dreszcze. To, za czym podążali przez ostatnie lata u boku swego rabbiego, który nauczał o miłości do Boga Ojca, do bliźnich, nawet do swych wrogów, zostało brutalnie i bezwzględnie obrócone w pył. To tak jakby zło, jak zwykle zresztą na tym świecie, i tak na końcu wygrywało. Jak często w nas samych jest właśnie to straszne przeświadczenie, że wszystko fajnie, fajnie, miłość miłością, dobro dobrem, ale na końcu to i tak zło bierze górę. To nam się wydaje bardziej logicznym, wiarygodniejszym i o zgrozo bardziej realniejszym rozwiązaniem. Bo tylko w bajkach i w naiwnych umysłach dzieci dobro na końcu zwycięża i jest happy end. Uczniowie kilkadziesiąt godzin temu widzieli w swoim życiu najbardziej okrutną śmierć mistrza. Najbardziej okrutną i pozbawioną jakiegokolwiek sensu. A przecież Jezus był chodzącą dobrocią. Nie było sytuacji, w której odmówiłby pomocy chorym, jeśli go o to poprosili. Nie było sytuacji, w której odmówiłby uzdrowienia chromego, trędowatego, niewidomego czy nawet opętanego, jeśli ten prosił o niego z wiarą. Lub taką prośbę wypowiadali ich najbliżsi. Tak, on był samą dobrocią. Mądry, miłosierny. Jezus był ostatnią istotą na tym świecie, która by zasługiwała na śmierć. I to na taką śmierć. Śmierć krzyżowa należała do najbardziej bestialskiej formy pozbawienia kogoś życia. Tylko bardzo zasłużeni przestępcy mogli na nią liczyć. Nie chodziło w niej tylko o zadanie męczarni skazańcom i odebranie życia, ale by ich możliwie najdotkliwiej upokorzyć. Poniżyć w akcie umierania. Umierania na oczach zwykłych gapiów, podekscytowanych ciekawskich, obojętnych przechodniów, na oczach pogańskich żołnierzy oraz szydzących z niego na krzyżu kapłanów i faryzeuszy.
A zatem Jezus jako całkowicie niewinny padł ofiarą spisku. To właśnie było w głowach apostołów. Uważali, że został wplątany w sieć oskarżeń, a wskutek religijnych, politycznych manipulacji ówczesnej władzy Sanhedrynu. Faryzeusze i Saduceusze rękoma Rzymian doprowadzili do realizacji tego, co już wcześniej zamierzali, czyli do śmierci Nazarejczyka. W głowach uczniów z coraz większą siłą musiało narastać przekonanie, że to jest właśnie realna władza tego świata. Siła, której nie można lekceważyć, ale należy się z nią liczyć. Chcieli go zabić i to zrobili. Krótko mówiąc, przebiegłe zło wygrało. Zrealizowało dokładnie swój plan. Uczniowie w takim stanie intelektualnego, emocjonalnego i duchowego chaosu ze skołatanymi nerwami decydują się iść do Emaus. Miejscowość Emaus, jak wzmiankuje ewangelista święty Łukasz, jest oddalona od Jerozolimy sześćdziesiąt stadiów, czyli około dwunastu kilometrów. Nie jest to więc ucieczka w stylu byle dalej od Jerozolimy bardzo daleko, ale raczej swoista krótka przechadzka, by złapać jakikolwiek dystans do tego całego zamieszania. Ciekawostką jest to, że nazwa Emaus jest pochodzenia hebrajskiego i oznacza ciepłe źródła. Nie zdziwiłbym się wcale, gdyby się okazało, że celem tej wędrówki była myśl o odstresującej kąpieli w ciepłych źródłach. Takie swoiste starożytne spa. Mówiąc językiem młodych, uczniowie potrzebowali resetu. Pisze ewangelista. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Nie idą w tępym, uporczywym milczeniu, ale podejmują się próbę interpretacji tego, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. Z tego opisu wynika, że nie tylko mówią, rozmawiają ze sobą, greckie homilein, ale wręcz dyskutują, greckie syzetein, czyli wymieniają argumenty. Być może nawet się sprzeczają, ale z pewnością ich argumenty były tak samo trzymane na uwięzi, czyli rozmijające się z prawdą, jak oczy, którymi nie rozpoznali Jezusa. Żywa dyskusja, w której argumenty i rozpaczliwe próby interpretacji są oddalone od prawdy co najmniej jak Emaus od Jerozolimy, jeśli nie dalej. Ewangelista na określenie przesłoniętych oczu używa określenia greckie ekratunto, to jest trzymane. Co im przesłoniło oczy? Co trzymało ich oczy w nierozpoznaniu osoby Jezusa?
Ich serca i umysły. Serca i umysły, które wdały się w dyskusję z pominięciem prawdziwej interpretacji ostatnich wydarzeń. Tak jakby ogarnęła ich nagła amnezja na słowa Jezusa, gdy jeszcze był z nimi. Jezus wielokrotnie wspominał im o tym, co ma się wydarzyć. Cytował święte wersety Pisma, które dokładnie opisywały los Mesjasza, jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Niezwykłą moc posiada serce, które rozmija się z prawdą. Sprawia, że stajesz się ślepy na obecnego przy tobie Jezusa. Pisze dalej święty Łukasz. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. Jak głęboki musi być smutek tych, którzy mają Jezusa na wyciągnięcie ręki, ale dziwna zasłona niepamięci i błędnych interpretacji sprawia, że go nie dostrzegają. Święty Łukasz używa bardziej dosadnego przymiotnika opisujący ich smutek. To jest greckie skythropoi, co dosłownie znaczy ponurzy. Stanęli ponurzy. Być ponurym to zdecydowanie coś więcej niż być smutnym. Być ponurym to być zanurzonym w głębokim mroku, w gniewie, z domieszką niezgody, buntu wobec zaistniałych faktów. Pisze dalej ewangelista. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się w tamtych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Już chyba większą ślepotą nie można było się wykazać w tej sytuacji, jaką się wykazał uczeń Kleofas, który do Pana Jezusa mówi, że jest on chyba jedyną niepoinformowaną osobą. Zadziwia mnie delikatność, mądrość i pokora tego, który akurat najbardziej wie, co się wydarzyło w tych dniach w Jerozolimie. Nikt bardziej od niego nie był zaangażowany w to wydarzenie. Nikt bardziej od niego nie doświadczył tych wydarzeń na własnej skórze. Nikt bardziej od niego nie był w centrum tych wydarzeń. Nikt bardziej od niego nie był bezpośrednią przyczyną tego, co się stało. By jednak uwolnić ich oczy trzymane na uwięzi, by zedrzeć łuski, które sprawiają ślepotę na obecnego przy nich zmartwychwstałego, pragnie poznać ich wersję wydarzeń, by nazwali swoje rozmijanie się z prawdą. Jest jak lekarz mędrzec, który pragnie usunąć u chorego kataraktę z duchowego spojrzenia, ale najpierw chce wysłuchać chorego i zdiagnozować główną przyczynę tej dolegliwości. Pisze święty Łukasz. Odpowiedzieli mu, to co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie, wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela.
Pierwsza diagnoza przychodzi dość szybko. Uczniowie nazywają go prorokiem, oczywiście wyjątkowym prorokiem, bo potężnym w czynie i słowie, ale o dziwo nie nazywają go już Mesjaszem. Już go tak nie postrzegają. Tak jak Piotr, który kiedyś wyznał: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Niepojęta jest ta amnezja, wyparcie i zawiedzione oczekiwania wobec politycznego Mesjasza, który miał wyrwać umiłowany Izrael z okupacji pogańskiego Rzymu. Ewangelista używa sformułowania my zaś mieliśmy nadzieję, greckie epizomen. Jak szybko i nisko upadli uczniowie Jezusa, którzy od nadziei na wybawienie z niewoli zła i grzechu całej ludzkości, nadziei na zapanowanie tu i teraz Królestwa Niebieskiego, nadziei na życie wieczne dla każdego grzesznika, który się nawraca, przeszli do nadziei uwolnienia od okupanta. Jak niebezpieczna może być fałszywa nadzieja, spodziewająca się dobra tam, gdzie go nie ma. Prowadzi wprost do grzechu bałwochwalstwa, czyli odrzucenia prawdziwego Boga, szukania szczęścia, spełnienia w tym, co w oczach Boga jest obrzydliwością. I doprowadza człowieka do ślepoty, niewoli, nieszczęścia oraz do ostatecznego upadku. Pisze dalej ewangelista. Ale po tym wszystkim, dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenia aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Święty Łukasz pisze, że kobiety eksestesan, dosłownie w greckim zdumiały, zdumiały apostołów. Uczniowie są zdumieni brakiem ciała Jezusa w grobie, ale jakby kompletnie utracili zdolność prostego wnioskowania. Zamiast w oparciu o tę relację uznać, że Jezus naprawdę powstał z martwych, oni wolą się ekscytować opowieścią kobiet o aniołach i o tym, co mówią aniołowie, On żyje, niż faktycznie uwierzyć, że On żyje. Tu jest taki mały niuans, mała subtelność. Następnie wspominają o Piotrze i Janie, którzy też widzieli pusty grób, jak opowiadały kobiety, ale jego nie widzieli. I tu widzimy wyraźny zawód w tej relacji, że jego nie widzieli. Być może gdyby go widzieli, to ci już by wierzyli. Tym opisem dają do zrozumienia, że są skołowani i nie wiedzą, co mają o tym wszystkim myśleć. I co postanawiają? Zawieszają osąd, zawieszają decyzję. Utknęli w pustce bez jakiegokolwiek punktu odniesienia. I co gorsza, nie mają pojęcia, że w niej tkwią.
I nie mają też pojęcia, pomysłu, jak się z niej wydostać. Ślepy duchowo nie ma świadomości, że jest ślepy, dopóki nie zacznie widzieć. Tu jest właśnie kłopot, pewien paradoks. Uczniowie teoretyzują, stawiają różne hipotezy, ale jednego nie potrafią uczynić – uwierzyć, że Jezus zmartwychwstał. Uznać ten niesamowity fakt, który zmienia wszystko. Pisze dalej święty Łukasz. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Ewangelista używa przymiotnika anoetoi, to jest bezmyślni. Uczniowie nie potrafią myśleć, wnioskować, czyli po prostu uznać prawdy. Dlatego nie mogą dostrzec osoby Jezusa w tym nieznajomym towarzyszu drogi do Emaus. Bezmyślni i zaraz dodaje bradaiste kardia, co dosłownie znaczy powolni sercem. Przed umysłami, sercami uczniów przewijają się niezbite dowody na jego zmartwychwstanie, ale ich serca są zbyt wolne, ociężałe, nieskore i niechętne, by wierzyć. Rytm ich serc w rozpoznaniu prawdy jest zbyt wolny. Jezus im wręcz to wyrzuca. Nie nadążacie za tym, co się dzieje, nie, nie widzicie prawdy. Przypomina słowa Pisma Świętego, które cytował im wiele razy, zanim to wszystko się spełniło. Cierpienie i śmierć, której doświadczył, nie jest klęską, ale bramą do Jego chwały. Kiedy tak cierpliwie tłumaczył im, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego, ich serca nagle przyspieszają, stopniowo wychodzą z tego stanu ociężałości, tego stanu zawieszenia osądu. Lecz wciąż brakowało jakiejś kropki nad i, by całym sobą mogli uznać opowieści o zmartwychwstaniu za fakt zmartwychwstania, pisze ewangelista. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. A on okazywał, jakby miał iść dalej. Bóg zawsze idzie dalej, nie zatrzymuje go czas, mrok, horyzonty ziemi i całego wszechświata. Prośba uczniów jest zwyczajna, naturalna, ludzka. Spójrz, zbliża się noc, trzeba się zatrzymać w jakimś domu. Tam możemy odpocząć, posilić się, przespać.
Za tymi prośbami Pan Jezus słyszy to, co naprawdę w nich jest. Uczniowie pragną z Nim pobyć. I nie odmawia. Dlaczego? Ponieważ On również pragnie z nimi pobyć. Pisze dalej święty Łukasz. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Chwila prawdy. To jest ta brakująca kropka nad i. Uczniowie przypominają sobie ostatnią wieczerzę w przeddzień męki i śmierci Jezusa. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. I dalej pisze święty Łukasz. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. Ta chwila prawdy natychmiast otwiera ich wzrok duchowy. W końcu rozpoznają w tym nieznajomym z drogi do Emaus Jezusa Mesjasza. To nie jest przypadek, że Jezus wybiera właśnie tę konkretną chwilę, by uczniowie przejrzeli. Za tym wyborem kryje się wyraźna intencja, by uczniowie przez pamiątkę Jego ofiary ciała i krwi również innym otwierali duchowy wzrok na prawdę o Jezusie Mesjaszu, Bogu człowieku i Zbawicielu świata. Kai autos afantos egeneto ab auton. I on, niewidzialny, grecki afantos, stał się dla nich. Interesujące jest to, że gdy nasz wzrok duchowy jest zamknięty, spotykamy Jezusa w sposób namacalny fizycznie. Doświadczamy Go naszymi zmysłami, nie mając świadomości, że w tych różnych nieznajomych, którzy czasem towarzyszą nam w drodze, obecny jest sam Jezus. A gdy nasz wzrok duchowy się otwiera i poznajemy prawdę, On znika z pola widzenia fizycznego. Już nie możemy Go dotknąć i zobaczyć na sposób zmysłowy. Wraz z odkryciem prawdy o ofierze krwi i ciała Jezusa, znaczeniu Jego cierpienia i śmierci, Jego zmartwychwstaniu, postać materialna Jezusa staje się dla uczniów niewidzialna. Ale wtedy, podobnie jak uczniowie z Emaus, my również potrafimy na nowo we właściwym świetle interpretować wszystkie wydarzenia, które miały miejsce, zanim go rozpoznaliśmy. Pisze ewangelista. I mówili między sobą, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Kardia kajomen, serce płonące. Serce płonące jest znakiem, że jesteśmy w obecności żywego Pana. Nawet jeśli nasz umysł nie do końca może zrozumieć, co się dzieje, warto wtedy słuchać swojego serca.
Żar obecności Boga rozpala nasze serca. Wtedy jego rytm rozpoznawania prawdy, dobra i piękna przyspiesza. Wtedy natychmiast przekazuje życie Boga do naszego ducha. Pisze dalej święty Łukasz. W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.